Maria Pawlikowska-Jasnorzewska. Listopad i listonosz. Jest listopad czarny, trochę złoty, mokre lustro trzyma w ręku ziemia. W oknie domu płacze żal tęsknoty. Nie ma listów, listonosza nie ma. Już nie przyjdzie ni we dnie, ni w nocy. Złote płatki zawiały mu oczy, wiatr mu torbę otworzył przemocą, list za listem po drodze się toczy. Listonosza zasypały liście, serc i trąbek złocista ulewa. Ach, i przepadł w zamęcie i świście list, liść biały z kochanego drzewa. Czytał Bogdan Dmowski.